Co jest najsilniejszym mechanizmem w życiu każdego człowieka? Jak sobie z tym mechanizmem radzić? Jak mu zapobiegać? To nam dzisiaj Jezus pokaże w Ewangelii, więc zapraszam do oglądania. A fragment, który nas dzisiaj poprowadzi, to Ewangelia według świętego Łukasza, czwarty rozdział, wersety od jeden do trzynastu. Jezus, pełen Ducha Świętego, powrócił z nad Jordanu i Duch prowadził go po pustyni przez czterdzieści dni. Był tam kuszony przez diabła. W tych dniach nic nie jadł i po ich upływie był głodny. Wtedy powiedział do niego diabeł: jeśli jesteś Synem Bożym, rozkaż temu kamieniowi, aby stał się chlebem. Jezus mu odpowiedział: napisano, nie samym chlebem żyje człowiek. Następnie wyprowadził go wysoko i w jednej chwili pokazał mu wszystkie królestwa świata. Powiedział do niego diabeł: dam ci tę całą władzę i jej przepych, ponieważ mnie ona została powierzona i mogę ją dać komu chcę. Jeśli więc oddasz mi hołd, wszystko będzie twoje. Na to Jezus mu odpowiedział: napisano, Panu Bogu Twemu będziesz oddawał hołd i tylko Jego będziesz czcił. Wtedy zaprowadził go do Jeruzalem i postawił na szczycie świątyni. Powiedział do niego diabeł:
Jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół.
przecież napisano, swoim aniołom wyda polecenie o tobie, żeby cię strzegli, oraz na rękach będą cię nosić, abyś nie uraził o kamień swej nogi. Jezus mu odparł: powiedziano, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Twego Boga. Gdy diabeł skończył go okusić, odstąpił od niego aż do czasu. Amerykańscy naukowcy dowiedli, że jedzenie jest najprzyjemniejszą rzeczą, jaką mamy w swoim życiu, ale także głód jest jednym z najsilniejszych mechanizmów, jaki nami kieruje. Pod wpływem głodu jesteśmy zdolni do naprawdę złych rzeczy, których normalnie byśmy nie zrobili. To kiedy jesteśmy głodni, to naprawdę jesteśmy w stanie zrobić prawie wszystko po to, żeby zjeść. Dziś w Ewangelii mamy Jezusa, który jest wystawiony właśnie na taki ekstremalny głód. Na głód, który, no, mogę sobie tylko wyobrazić, no bo nie jeść czterdzieści dni, ponoć tyle można, ale głód, który człowiek musi odczuwać, musi być naprawdę duży, bo organizm wtedy jest wykończony, wycieńczony. A jak też dietetycy mówią, żeby nasz ludzki organizm dobrze działał, żebyśmy byli zdrowi, to musimy się dobrze i regularnie odżywiać. Najgorszą rzeczą, jaką możemy zrobić, to się właśnie głodzić przez cały dzień, bo później wieczorem dopada nas tak zwany wilczy głód, czyli zjemy wszystko, co się pojawi na naszej drodze, wszystko, co mamy pochowane w szafkach, po prostu wyciągniemy w tym wilczym głodzie i zjemy, żeby tylko zapełnić ten głód, co się i tak nie udaje, a od tego rośnie nam tylko brzuch i, i, i pogarsza się nasze zdrowie. Ja się tak zastanawiałem, to dlaczego na tak ekstremalny głód został Jezus w tej Ewangelii wystawiony. W Ewangelii Łukasza autor chce nam wyraźnie pokazać człowieczeństwo Jezusa. Chce nam bardzo pokazać to, że Jezus jest potomkiem ludzkim, bo chwilę wcześniej w trzecim rozdziale mamy rodowód Jezusa. I ewangelista wyprowadza ten rodowód od Adama. Czyli to jest jasne, że, że, że właśnie że, że ta Ewangelia chce nam pokazać taką ludzką linię też i ludzkie pochodzenie Jezusa. I, i ta scena, tego kuszenia Jezusa na pustyni też chce nam pokazać ludzką stronę Jezusa. Mimo że na pierwszy rzut oka tu widzimy właśnie trochę taką walkę, walkę między diabłem a między Bogiem. Nie? I to, to się nam rodzi w głowie zaraz właśnie taka scena, gdzie, gdzie nie wiem, pewnie kiedyś widzieliście taki, taki obrazek w internecie, że tam Jezus się z diabłem siłuje na rękę. Nie, ta scena nie, nie to ma nam pokazać i nie o to w ogóle w, w tej scenie chodzi. Tu nie mamy walki dobra ze złem. Tu wręcz przeciwnie, jak popatrzymy na samego diabła, to zobaczymy, że on jest niejako narzędziem w rękach Boga, bo to Duch Święty wyprowadza Jezusa na pustynię, więc to jest Boża droga. Wyjście na tą pustynię, poszczenie tam przez czterdzieści dni, to, jest, to ewidentnie jest Boża droga dla Jezusa. To skąd się tam bierze diabeł? No właśnie diabeł się tam bierze jako ten, który zawsze staje nam na drodze. I zawsze wtedy, szczególnie wtedy, jak jesteśmy głodni, to wtedy się nagle pojawia przeciwność, nagle się pojawia pokusa, nagle się pojawia nasz przeciwnik, diabeł, i zaczyna nas kusić. No bo człowieka, który jest najedzony, który właśnie zjadł porządny obiad, no nie namówisz do tego, żeby zjadł jeszcze, bo to mu się raczej źle będzie kojarzyć. Nie będzie mu się to kojarzyć z przyjemnością. A kiedy człowiek jest wygłodniały, kiedy nie jadł bardzo długo i oferujesz mu pięknego fast fooda, no to każdy się na to skusi, bo, bo tak, tak działamy, tak działa nasz mózg, tak działa nasza wola przetrwania, chęć przetrwania. I rzeczywiście zobaczcie, że w tej Ewangelii diabeł przychodzi do Jezusa wtedy, kiedy ten jest, kiedy poczuł głód, kiedy zgłodniał. Bo kiedy nie był głodny, to nie było sensu. Ale kiedy zgłodniał, to przychodzi do niego diabeł. I tak samo jest w naszym życiu, tak samo jest w twoim życiu. Diabeł przyjdzie do ciebie wtedy, kiedy jesteś głodny, kiedy jesteś głodna. I ja nie mam na myśli tylko głodu oczywiście fizycznego, bo diabeł przyjdzie do każdego twojego głodu. Nawet wtedy, kiedy masz dobrobyt w swoim życiu, masz w życiu poukładane, porobione wszystko, można by powiedzieć, że jesteś najedzony, to na, to na pewno znajdzie się jakaś sprawa, w której odczuwasz głód, w której czujesz, żeby, żeby było inaczej. Więc e, po to Duch Święty pokazuje nam e, tego Jezusa na pustyni, po to ewangelista umieszcza tą scenę, żeby nas nauczyć, jak sobie radzić z tym głodem, e, co należy zrobić, ponieważ Jezus przyszedł po to, żeby nauczyć nas życia. E, I, i ta scena jest po to, żeby nauczyć nas życia, nauczyć nas odżywiania się, nauczyć nas tego, co jeść, jak jeść i w jakich ilościach jeść. I, i, i pięknie mamy z, z, zestawione, e, można by wyodrębnić trzy takie głody, e, które przychodzą do Jezusa. E, diabeł najpierw przychodzi i mówi: rozkaż temu kamieniowi, niech ten kamień stanie się chlebem. Jezus na to odpowiada: nie samym chlebem żyje człowiek. Nie samym chlebem żyje człowiek. Co symbolizuje ten głód? Co symbolizuje ten dialog między diabłem a Jezusem? To jest głód zaspokajania swoich potrzeb na swoją rękę. Każdy z nas ma w sobie taki mechanizm, że chce być zaradny. Każdy ma w sobie taki mechanizm, że ja chcę sam, ja chcę sam zdobyć. I jedną z najgorszych takich kar, jakie przychodzi nam od życia, to to, kiedy na przykład na starość, czy kiedy jesteśmy w jakiś sposób chorzy i niesamodzielni, to to, że ktoś musi przy nas coś robić i, i że jesteśmy tacy bezradni, że my nic nie możemy zrobić, że my byśmy chcieli, a, a nie możemy. I bardzo często nosimy w sobie taki głód właśnie, że chcemy być, yy, chcemy mieć możliwości, chcemy coś zdobyć, chcemy móc sami zapracować na siebie. To oczywiście w, w odpowiednich ilościach jest bardzo zdrowe, nie? No bo ktoś, kto by usiadł, no to Panie Boże, nakarm mnie, porób mi opłaty, porób mi wszystko ko, ko, wokół mnie, no to jest raczej człowiek głupi, a nie człowiek wierzący. Natomiast Tutaj chodzi w tej Ewangelii o taki głód, że ja wszystko chcę zrobić samemu, nie? Że każdy kamień będę zamieniał nawet w jedzenie, bo chcę mieć kontrolę nad sytuacją, kontrolę w pełni nad swoim życiem, nad swoją przyszłością. Ja wszystko o, o, ogarniam, wszystko planuję, że nawet e, żaden kamień na, na mojej drodze nie leży przez przypadek, e, tylko ja mam moc, jak będę chciał ten kamień zmienić w chleb. E, więc, e, więc Jezus mówi do, do diabła, nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Tak? Nie chodzi o to, żeby w życiu wszystko ogarnąć, mieć wszystko porobione, mieć wszystko poplanowane. W życiu chodzi o to, żeby codziennie karmić się Słowem Bożym. Codziennie spożywać ten chleb powszedni, którym jest Słowo Boże, po to, żeby umieć ogarniać swoje życie, żeby mieć nad nim kontrolę, żeby potrafić właśnie zapanować nad swoim życiem. To karmić się codziennie Słowem Bożym. Nie obmyślać codziennie nowy plan, nie obmyślać jak ja i bać się tego, że, że stracę w, w jakimś sensie kontrolę, że może przyjdzie jakaś choroba. Nie. Właśnie codzienne karmienie Słowem Bożym zapobiegnie e, właśnie temu, że ty chcesz wszystko skontrolować, chcesz mieć nad wszystkim w swoim życiu e, kontrolę. E, Więc e, jeśli identyfikujesz się z tym głodem, to ja cię dzisiaj zachęcam, zacznij się codziennie, regularnie odżywiać słowem. Zacznij się karmić, zacznij karmić swój umysł i, i swoją chęć skontrolowania danej sytuacji właśnie Słowem Bożym. Zaproś tam słowa, Słowo Boże. Drugi głód e, to jest e, to, że szatan mówi: oddaj mi hołd. Wprowadza Jezusa właśnie na górę, pokazuje mu cały świat, przez cały przepych i mówi, jak oddasz mi hołd, to ja ci cały ten świat poddam, bo, no bo ja mam nad nim kontrolę. Co oczywiście jest, jest kłamstwem, szatan nie ma kontroli nad światem. I Jezus mu odpowiada, Panu Bogu Twemu będziesz oddawał hołd i tylko Jego będziesz czcił. I to jest głód, który jest bardzo mocny w każdym z nas, bo każdy z nas nosi w sobie ten głód. To jest głód bycia kimś. Głód bycia kimś. Że ja chcę mieć jakąś władzę. Bo tak naprawdę zauważcie, że wszystko na świecie, wszystkie wojny na świecie, finalnie tam chodzi o władzę, tam nawet nie chodzi o pieniądze, nie chodzi o posiadanie, bo pieniądze właśnie dają ci władzę, władzę nad innymi, władzę nad, nad światem i my tego bardzo chcemy. My, my, my mamy w sobie wielki głód posiadania władzy.
I to jest oczywiście dobry głód, bo my powinniśmy posiadać władzę, ale nie nad światem, nie nad innymi, tylko posiadać władzę nad sobą samym, nad swoim życiem, bo taką władzę dał nam Bóg w raju. Dał nam władzę panowania nad swoim światem, nie nad ludzkością, nie nad drugim człowiekiem, nie nad Bogiem. Bóg dał nam władzę panowania nad sobą samym. I to jest dobry głód, natomiast my często chcemy ten głód zapełnić właśnie posiadaniem władzy nad kimś. Nie? I tutaj jest w ogóle taka dziwna sytuacja, bo, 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 bo szatan oczywiście okłamuje, że jak mi oddasz hołd, to ja ci dam władzę. No ale nie da się odzyskać, nie da się posiadać władzy, będąc u kogoś w niewoli. To nie jest żadna władza, jak ty jesteś niewolnikiem czyimś, niewolnikiem e, jakiejś sytuacji, jakiegoś człowieka, jakiegoś nałogu, jakiegoś przyzwyczajenia, no to wcale nie masz władzy, to jesteś niewolnikiem. E, czyli wręcz przeciwnie, to ktoś ma albo coś ma nad tobą władzę. Więc może pomyśl, do jakiej władzy cię ciągnie, jakiej władzy ci brakuje, gdzie ty nie masz władzy tak naprawdę, właśnie bo ona jest zaprzedana. Myślałeś, że wchodząc w taką relację, wchodząc w, w takie przyjemności, uzyskasz władzę, uzyskasz kontrolę, ale tak naprawdę widzisz dzisiaj, że, że tą kontrolę straciłeś, że nie masz tej kontroli w swoim życiu, że nie masz władzy, nie możesz zapanować, bo panuje nad tobą coś innego, strach, lęk, może jakieś uzależnienie. No to Jezus mówi, odzyskasz kontrolę wtedy, kiedy zegniesz swoje kolana przed Panem. Nie wtedy, kiedy będziesz zgrywać bohatera, będziesz siłaczem, tylko wtedy, kiedy zegniesz swoje kolana przed Panem i uznasz, że On jest Panem twojego życia. To jest pokarm, którym jesteś w stanie wypełnić ten głód, głód właśnie posiadania władzy, odzyskania kontroli może nad swoim życiem. Jeśli nie masz kontroli nad swoim życiem, to zegnij dzisiaj kolana przed Panem. To uznaj, że On ma władzę, że On jest Bogiem, bo tylko oddając się Bogu odzyskasz władzę nad swoim życiem. I trzeci głód, jaki dzisiaj nam ta Ewangelia przedstawia, to jest, to jest takie chytre pytanie ze strony diabła. Jeśli jesteś Synem Bożym, no to rzuć się w dół. Nie? To wtedy jest napisane i tu się nawet powołuje na, na, na Pismo Święte, że jest napisane, że, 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 że anioły cię będą nosić na rękach, nie pozwolą, aby twoja stopa nawet się skaleczyła. I co Jezus odpowiada? Nie będziesz wystawiał na próbę Pana Twego Boga. Co to jest za głód?
To jest głód, e, kryzys tożsamości. Tu szatan mówi, e, jeśli jesteś Synem Bożym, jeśli jesteś Synem Bożym, to udowodnij to. To udowodnij i rzuć się w dół. Czyli zrób głupotę, po prostu totalną głupotę, rzuć się w przepaść i, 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 i licz na to, że przecież tobie się nic nie stanie, bo ty należysz do Boga, jesteś Synem Bożym. Nie? Jezus wie, kim jest i dlatego tego nie robi. Jezus wie, że jest Synem Bożym i nie musi tego udowadniać. My mamy sobie niestety chęć udowadniania, tłumaczenia komuś, wyjaśniania komuś, tłumaczenia się wiecznie, że jest, ja to, tamto, ja jestem taki, ja nie jestem wcale taki, jak, jak ty myślisz. Jeśli jesteś Synem Bożym, jeśli należysz do Boga, ty nie musisz nikomu nic udowadniać. Ty nie musisz udowadniać ani sobie, ani nikomu wokół, kim ty tak naprawdę jesteś. Niestety z, z tego tytułu my, my, my często właśnie, nie wiedząc kim jesteśmy, chcemy się wkupić czy to w jakieś towarzystwo, czy, czy, czy w ogóle gdzieś w jakąś relację, bo, bo, bo chcemy coś znaczyć, chcemy być właśnie w, w jakiejś relacji kimś i wchodzimy w, bardzo często właśnie rzucamy się w taką przepaść, wchodzimy w jakieś naprawdę bzdurne relacje, w relacje, w których nigdy nie powinniśmy wejść, wchodzimy w różne towarzystwa, w których nigdy się nie powinniśmy znaleźć. Potrafimy zrobić różne głupoty, których nigdy nie powinniśmy robić, właśnie po to, żeby, żeby czuć tożsamość z jakąś grupą, czuć tożsamość z jakimś człowiekiem. Jezus mówi, nie musisz nic robić, żeby udowadniać, bo to udowadnianie, kim ty jesteś, co ty nie potrafisz, jest, jest, jest jak rzucanie się w, w przepaść, jest po prostu głupie. Więc jeśli rzeczywiście masz w sobie potrzebę taką udowadniania, kim jesteś, co, co znaczysz, albo nie wiesz, kim ty tak naprawdę jesteś, nie masz swojej tożsamości, jesteś tak, jak wiatr zawieje, no to, to weź tą tożsamość właśnie od Boga i przestań go wystawiać na próbę. Przestań go też prosić, żeby ci cokolwiek wiecznie udowadniał, żeby udowadniał to, że jest z tobą, żeby przestań go obwiniać właśnie, właśnie o to, wystawiać go na próbę, bo nie musisz Boga wystawiać na próbę, żeby On okazał ci dobroć, żeby On z tobą był. Ani tak naprawdę Ty nie musisz szukać tej wartości w czymś, w kimś, w jakichś dziwnych sytuacjach, tylko tą wartość i to, kim jesteś, uzyskasz wtedy, kiedy będziesz właśnie przy Słowie Bożym codziennie i kiedy będziesz zginał kolana przed Bogiem, kiedy będziesz uznawał, że On jest Bogiem, że On ma kontrolę nad całą sytuacją. Więc yy, zobaczcie, że ta Ewangelia yy, naprawdę dąży do wypełnienia tych naszych największych głodów, jakie w sobie nosimy, bo tym, co zaspokoi twoje pragnienie, nie jest rzucanie się na, na to, do czego cię ciągnie. Nie jest rzucanie się na jakąś sławę, na, na jakieś dziwne relacje, tylko właśnie przyjście do Boga. To zaspokaja twój głód. Nic innego nie zaspokoi twojego głodu. Poza Słowem Bożym, poza zgięciem kolana przed Panem i wzięciem od Niego tożsamości, nic innego nie zaspokoi twojego głodu. I tak naprawdę zauważcie, że dopóki żyjemy, to dopóty będziemy odczuwać głód w tych wszystkich dziedzinach. Ale tak samo Słowo Boże nam mówi, że dopóki żyjemy, to Słowo Boże nie przeminie. Tak jak nie przeminie ten głód, tak Słowo Boże nie przeminie. Więc to nie chodzi o to, żeby raz się nakarmić, raz dobrze zjeść. To chodzi o to, żeby codziennie dobrze zjeść, żeby codziennie spotkać się ze Słowem i codziennie klęknąć przed Panem, zgiąć przed Nim kolana, uznać Jego, Jego królowanie nad Twoim życiem i codziennie usłyszeć od Boga, kim Ty w Jego oczach jesteś. Ty potrzebujesz tego codziennie. E, więc e, przestań już jeść byle co, objadać się właśnie byle gdzie, e, byle czym, tylko zacznij się karmić tym, co jest najbardziej wartościowe i tym, co naprawdę może zaspokoić Twoje pragnienie. Nie samym chlebem żyje człowiek, tak jak YouTube nie żyje samym oglądaniem tych filmów, więc proszę Cię, nakarm YouTube'a łapką w górę, nakarm go subskrypcją i nakarm go komentarzem, a w komentarzu możesz się podzielić tym, co ostatnio jadłeś, jadłaś, tak w sposób duchowy, czyli jakiś cytat może Cię ostatnio nakarmił, może jakaś konferencja, może jakaś rozmowa z człowiekiem. Czym się ostatnio żywiłeś? Napisz to w, w komentarzu, ja chętnie poczytam, co moi widzowie jedzą na co dzień. I na koniec dwa ważne ogłoszenia parafialne. Pierwsze to takie, że już w najbliższy piątek, to jest czternastego marca, widzimy się tutaj na tym kanale na naszych rekolekcjach wielkopostnych, które poprowadzi ksiądz Sławomir Pusa. Więc w najbliższy piątek o godzinie dwudziestej rozpoczynamy nasze Wielkopostne rekolekcje. I będą te rekolekcje odbywać się właśnie, te transmisje też w każdy piątek Wielkiego Postu, więc zarezerwujcie sobie piątki od godziny dwudziestej, tak myślę, że godzinka, półtorej takiej transmisji tu na tym kanale. Sam jestem ciekaw, jak to wyjdzie, też taka forma na żywo, to jest też myślę, że fajne, bo będziemy mogli trochę ze sobą porozmawiać właśnie, będzie możliwość zadania pytania, ale też będzie możliwość właśnie modlitwy za siebie nawzajem, więc najbliższy piątek zaczynamy rekolekcję o godzinie dwudziestej tu na tym kanale. A w, we wtorek, jeśli to oglądacie przed pierwszym wtorkiem marca, to jest transmisja z modlitwy o uzdrowienie, na, tym razem na Facebooku, na profilu Wspólnoty Świętego Dobrego Łotra. Będę tam też ja głosił nauczanie, więc tym bardziej zachęcam do włączenia się. Jeśli ktoś jest z Radomia, to zapraszam tak na żywo do katedry. Zawsze każdy pierwszy wtorek miesiąca, godzina osiemnasta, msza święta i po mszy nabożeństwo z modlitwą o uzdrowienie, ale też właśnie na dole w, w opisie tego filmu, w komentarzu wrzucę link do tej transmisji, tak żebyście mogli sobie też uczestniczyć dla ludzi, którzy nie są z Radomia, albo dla ludzi, którzy są chorzy, którzy nie mogą przyjść na, na taką modlitwę, to, to też możecie to sobie obejrzeć. Więc dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia w następnym filmie, w którym dalej będziemy robić kanał dla Słowa w Twoim i moim życiu. Do zobaczenia.